Dzień dobry, jesteśmy przed naszą wiśnią. Jak widzicie, pięknie już się zawiązały nam owoce, prawdopodobnie zbiory będą dobre. Ale jest ryzyko, że będzie inaczej. Dlaczego? Beatko, pokaż wyżej. Popatrzcie, popatrzcie, co się zaczyna dziać. Zawiązki owoców zaczynają nam, słuchajcie, patrzcie, więdnąć. To samo liście i zaczynają zamierać. Mało tego, tu, popatrzcie, cała gałązka już zamiera. Myślę, że wiecie, co to za choroba. Jest to nic innego jak monilioza, choroba grzybowa, inaczej nazywana brunatną zgnilizną drzew pestkowych. I ona niestety zaatakowała nam drzewo. Jest to bardzo groźna choroba różnych drzew, zwłaszcza wiśni, czereśni. Podobna występuje brunatna zgnilizna drzew ziarkowych, występuje choćby na jabłoniach i gruszach. Skąd się ona wzięła? Ona, słuchajcie, w większości przypadków wzięła się z tak zwanych mumii, mumii owocowych. Zejdź, Beatko, niżej. O, patrzcie. To jest właśnie mumia owocowa. Bardzo duży materiał o mumiach owocowych jest na naszej stronie www.dionp.pl. To jest nic innego jak zaschły owoc porażony przez patogeny. I właśnie tutaj gdzieś musiały być zarodniki grzybów moniliozy, które z wiatrem, z wodą przedostały się na sąsiadujące z nimi, prawda, gałązki i liście. I w ten sposób grzyb atakuje rośliny. Niestety z tych miejsc przedostanie się choroba na owoce i owoce zaczną nam gnić i również zamienią się, słuchajcie, w mumię. Mało tego, tutaj, Beatko, pokaż, patrzcie, o! Mamy już zawiązek owocu, patrzcie, i już mamy pierwsze objawy moniliozy w postaci takich brunatnych plam na tym zawiązku. Jak będzie to owoc większy, to zacznie gnić. Słuchajcie, jak walczyć z moniliozą? W sumie na etapie kwitnienia, przed kwitnieniem, w trakcie kwitnienia i po kwitnieniu mogliśmy zastosować choćby biopreparaty na bazie skrzypu, ale także biopreparaty zawierające antagonistyczne grzyby, które ograniczają rozwój moniliozy. Myśmy tego nie zrobili. Dlatego, słuchajcie, nie zostaje nam nic innego, jak wykonanie zabiegu, słuchajcie, chemicznego. Ale zanim go wykonamy, chodź, Beatko, tutaj.
Ważna czynność. Słuchajcie, nie wolno tak zostawiać gałęzi już porażonych. Nic z nich nie będzie. To jest źródło infekcji dla patogena. Popatrzcie, cała gałąź, tutaj gałązka, jest opanowana przez moniliozę. Sekatorek, słuchajcie, i obcinamy tuż przy tym rozwidleniu. Takie gałązki wyrzucamy, niszczymy. Popatrzcie tutaj, o, jeszcze liście zielone, ale już zamierają. I widzimy, patrzcie, tu już zamiera, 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 ale tu są liście jeszcze zdrowe, czyli grzyb tutaj opanował tkanki, on się rozwija wewnątrz, czopuje nam wiązki przewodzące, dlatego wszystkie te liście nam niestety zamierają. Więc staramy się od miejsca zakończenia infekcji tak kilka centymetrów dalej obciąć już żywą tkankę. I to wszystko, prawda, oczywiście wyrzucamy. I słuchajcie, tak robimy, patrzcie, z każdą gałązką. Nie ma sentymentów. Słuchajcie, musicie to wyciąć, żeby ograniczyć patogena. Po tym zabiegu wycięcia to wszystko oczywiście spalę, ale następnie zastosuję zabieg chemiczny na te drzewko. Nie ma innej możliwości. Mało tego, jak w tym roku miałem moniliozę, słuchajcie, w następnym roku będzie także występowała, więc musimy chorobę zwalczać kompleksowo.